Tak teren przy trzecim liceum ogólnokształcącym w Koninie wyglądał w listopadzie zeszłego roku, a tak wygląda teraz. Budowa kompleksu czterech boisk, zewnętrznej siłowni, a także bieżni, skoczni, rzutni i miejsc do gry w tenisa stołowego idzie pełną parą. Prace są już na półmetku.
Na dzień dzisiejszy mamy wykonane podbudowy betonowe pod wszystkimi boiskami i bieżnią. W najbliższym czasie będziemy kończyć komunikację z kostki. Zaczniemy kłaść nawierzchnię. Myślę, że końcówka lutego pojawią się pierwsze nawierzchnie na boisku.
Cały teren będzie miał też nowe ogrodzenie i oświetlenie. Prace idą zgodnie z harmonogramem i nic nie wskazuje na to, by kwietniowy termin ich zakończenia był zagrożony, co najbardziej cieszy społeczność liceum.
Dostajemy kompleks boisk, który na pewno będzie w stanie e, zaspokoić zapotrzebowania i naszych nauczycieli W F-u, i naszych uczniów. Do tej pory tutaj jakby był problem z korzystaniem, jeżeli chodzi o kompleks boisk, ponieważ mieliśmy boiska, co prawda, ale asfaltowe e, sprzed tam czterdziestu lat. E, Boisko trawiaste nie nadawało się do użytku, które mieliśmy do piłki nożnej. Teraz będziemy mieli boisko ze sztuczną nawierzchnią, więc myślę, że, że tak, to będzie miejsce, gdzie będziemy mogli e, korzystać przez wiele miesięcy w trakcie roku szkolnego.
Jednak boiska przy Trójce to dobra wiadomość dla całego miasta, bo poza godzinami pracy szkoły będą one dostępne dla wszystkich. A takich miejsc w Koninie wkrótce będzie jeszcze więcej. Przy Zespole Szkół Budownictwa i Kształcenia Zawodowego właśnie rozpoczęła się budowa kompleksu, który także będzie składał się z kilku boisk.
Między innymi boisko do piłki nożnej, boiska wielofunkcyjne do piłki siatkowej, ręcznej, do tenisa ziemnego. Będzie też zbudowana bieżnia lekkoatletyczna o długości stu metrów. Niestety nie udało się takiej dookólnej ze względu na brak miejsca i rzutnia do pchnięcia kulą.
Teraz trwa porządkowanie terenu i przygotowywanie miejsca na nowe obiekty. Podobnie jak w przypadku liceum, także budowlance bardzo potrzebne.
Myśmy zabiegali o ten kompleks od dawna. Dzięki temu, że miasto pozyskało fundusze zewnętrzne i dołożyło troszkę, udało się ten kompleks zbudować, bo budowa już trwa i ona na pewno zakończy się z końcem zajęć edukacyjnych i w nowy rok szkolny wejdziemy z nowymi boiskami.
Na realizację tej inwestycji wykonawca ma dziesięć miesięcy. Jest nim ta sama firma, która buduje boiska przy liceum.